Nauczyciele pracujący z InstaLing mogą otrzymać aż dwa rodzaje certyfikatów. Każdy z tych certyfikatów ma własne wymagania, które znajdują się zawsze na naszej stronie internetowej w zakładce Artykuły. Obecnie trwa dwudziesta pierwsza edycja programu InstaLing dla szkół i właśnie dla tej edycji będę teraz omawiała wymagania dotyczące certyfikatów. Warto zawsze przed rozpoczęciem lub w trakcie kolejnej edycji sprawdzać na naszej stronie internetowej aktualne wymagania dotyczące przyznawania certyfikatów. W InstaLing mamy dwa rodzaje certyfikatów. Pierwszy z nich to certyfikat dla nauczycieli. Certyfikat dla nauczycieli można zdobyć zarówno w semestrze zimowym, jak i w semestrze letnim. Obecnie trwa semestr zimowy, który rozpoczął się pierwszego września i będzie trwał do trzydziestego pierwszego stycznia. Nauczyciel może zdobyć tutaj albo srebrny certyfikat, albo złoty certyfikat. Aby zdobyć taki certyfikat, w dwóch dowolnych miesiącach, czyli październiku, listopadzie, grudniu lub styczniu, słówek przydzielonych z danego konta nauczyciela powinno być co najmniej dwadzieścia, a uczniów z oceną trzy lub wyższą w miesiącu co najmniej dziesięć. Aby otrzymać złoty certyfikat, należy spełnić nieco wyższe wymagania. Słówek przydzielonych w miesiącu powinno być co najmniej pięćdziesiąt, a uczniów z oceną trzy lub wyższą w miesiącu co najmniej dwudziestu, w tym uczniów z oceną pięć lub wyższą co najmniej dziesięciu. W semestrze letnim wymagania są takie same jak w semestrze zimowym. Certyfikat dla nauczycieli jest przyznawany automatycznie po zakończeniu semestru zimowego. Pojawi się on na koncie nauczyciela w zakładce Certyfikaty i dyplomy. Po otrzymaniu certyfikatu można także zdobyć kolejny certyfikat, tym razem dla szkoły. Certyfikaty dla szkoły można zdobyć, spełniając trzy kryteria. Pierwsze to co najmniej dwóch nauczycieli uczestniczy w programie InstaLing dla szkół. Co najmniej jeden z nauczycieli otrzyma certyfikat dla nauczyciela, a na stronie szkoły znajduje się informacja o udziale w programie InstaLing, a także link do naszej strony internetowej. Po przyjęciu zgłoszenia do certyfikatu szkolnego będzie on weryfikowany, a następnie znajdzie się on po pozytywnym rozpatrzeniu w zakładce Certyfikaty i dyplomy w panelu nauczyciela. Jeszcze raz przypomnę, że dla każdej kolejnej edycji programu InstaLing dla szkół warto jest sprawdzić wymagania dotyczące certyfikatu na naszej stronie internetowej.